Panie Jezu, klękamy przed Tobą, który jesteś obecny wśród nas w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Pragniemy Cię, Boże, uwielbiać. Pragniemy Cię błogosławić. Dziękować Ci za Twoją miłość, którą masz dla nas. Pragniemy dziękować Ci za dar wspólnoty Kościoła, w której możemy trwać, gdzie karmisz nas swoimi sakramentami, gdzie udzielasz nam swojego ciała, gdzie przebaczasz nam grzechy, gdzie pozwalasz nam słuchać Twojego słowa i trwać razem we wspólnocie. Błogosławimy Cię również za dar Twojej i naszej Matki Maryi, którą nam podarowałeś. Dar człowieka, w którym ukazujesz pełnię swojej łaski, również jaki jest Twój zamysł w stosunku do każdego z nas. Że pragniesz nas kochać, że pragniesz dawać nam swoje łaski, że pragniesz począć się w sercu każdego z nas, aby żyć i narodzić się również dla tego pokolenia. W tym dniu dzisiejszym chcielibyśmy kontynuować rozważania tajemnic różańcowych części chwalebnej. Dzisiaj tajemnica wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Kiedy patrzymy na Jezusa Chrystusa, myślę, że choć przyzwyczailiśmy się do tego, że Bóg stał się człowiekiem, to takie oczywiste dla nas, już 2000 lat temu się stało. Ja już od dziecka o tym słyszałem, ale jest to jakiś taki rzecz niesamowita, że Bóg, który stworzył ten świat, zechciał przyjąć ludzką naturę, nasze ciało. W związku z tym był też ograniczony, że też cierpiał, był zmęczony. Ostatecznie też, że umiera. To jest niesamowite, że Bóg w osobie Jezusa Chrystusa, będąc też człowiekiem, umiera, przechodzi przez ten dramat śmierci, przez który będziemy przechodzili my wszyscy. Ale jest to jakoś też zrozumiałe, że po swoim zmartwychwstaniu Jezus wstępuje do Ojca, idzie do Niego i zasiada po Jego prawicy teraz jako nasz obrońca. W związku z tym nasza ludzka natura, nasze ciało Zostało wyniesione do wielkiej godności, bo przyjął je sam Bóg. I to ciało uwielbione dzisiaj właśnie Jezus ma w niebie. I zaprasza nas również, abyśmy krocząc tą drogą, również w tym kierunku zmierzali. Ale kiedy patrzymy się na Maryję, to myślę, może to być wielką pomocą dla nas, bo o ile w przypadku Jezusa Chrystusa to każdy z nas może jakoś rozłożyć ręce i powiedzieć, no tak, no ale to jest Pan Bóg. A my bogami nie jesteśmy, bo prawda, jesteśmy ludźmi. Jest wielkie wyróżnienie, ale jesteśmy aż ludźmi, a też tylko ludźmi. O tyle patrząc na Maryję, możemy kontemplować, czyli możemy przyglądać się temu, jakie jest pragnienie Boga w stosunku do, chciałoby się powiedzieć, zwykłego, choć niezwykłego, ale człowieka. Właśnie, że pragnieniem Boga jest obdarzyć każdego z nas właśnie sobą, czyli swoją miłością. I teraz przyglądając się tej tajemnicy, bo mówimy o tajemnicy, że Maryja z duszą i z ciałem została wzięta do nieba. Jezus wstępuje do nieba. To On to czyni, bo On jest Bogiem. On może. Maryja nie wstępuje do nieba. Maryja została do nieba wzięta, zabrana przez swojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Ale właśnie to w tej tajemnicy możemy kontemplować, przyglądać się i patrzeć, jakie jest pragnienie Pana Boga w stosunku do ciebie. Że właśnie w stosunku do każdego z nas pragnieniem Pana Boga jest właśnie, aby Bóg mógł mieć nas również blisko siebie. I zobaczcie, jest tajemnicą to, że my właśnie wierzymy też w zmartwychwstanie ciała. Czyli my chcemy mówić, że po śmierci, owszem, będzie ten czas rozłąki duszy od ciała, ale potem będzie też czas zmartwychwstania i my otrzymamy ciało uwielbione inne, ale również w niebie będziemy z naszym ciałem. I to chcemy kontemplować również w tej tajemnicy wniebowzięcia, że Maryja z duszą i ciałem została wzięta do nieba. I teraz również my kiedyś, będzie kiedyś koniec naszego ziemskiego życia i również my będziemy zaproszeni, aby umrzeć. I po śmierci, właśnie przyjdzie ten moment, kiedy też wszyscy zmartwychwstaniemy i z naszym ciałem, tym uwielbionym, będziemy wszyscy we wspólnocie z Bogiem. I teraz pragnieniem Boga, właśnie pragnieniem Boga jest, abyśmy mogli wszyscy znaleźć się w niebie. To jest niesamowite. Właśnie, że Bóg, właśnie zobaczcie, to jest dramat, ten Jezus Chrystus, którego kontemplujemy tutaj na tym niesamowicie dużym krzyżu. Właśnie, że Bóg umiera za nas i zmartwychwstaje, żeby dać nam życie wieczne, żebyśmy wszyscy mogli zostać ocaleni od wiecznego potępienia, abyśmy mogli otworzyć się na ten dar miłości Pana Boga, który przychodzi do nas i abyśmy, przyjmując Go tutaj, bo ten dramat się dokonuje za życia, po śmierci już zostają tylko konsekwencje wyborów, więc ten dramat, to zmaganie, dlaczego mówię dramat? Bo polega on na tym, że my możemy wybrać nie Pana Boga, czyli możemy wybrać nieprzyjęcie tej miłości. Chciałoby się powiedzieć, że niekoniecznie trzeba Bogu powiedzieć nie. Wystarczy po prostu nie powiedzieć tak. Bo zobaczcie, jeżeli my teraz chodzimy po parafii, pukamy do domów waszych, do drzwi, nie trzeba koniecznie otworzyć drzwi i powiedzieć nie życzę sobie, nie chcę, dziękuję. Czasami bardzo grzecznie, prawda? Bo osoby, które otwierają też i mówią, że nie życzą sobie spotkania, często robią to w sposób bardzo grzeczny. Ale chcę powiedzieć, że nawet tego nie trzeba zrobić. Wystarczy nie otworzyć drzwi. Czyli po tym pukaniu do drzwi naszego serca to nie musi być tak, że my w takiej wielkiej determinacji i powiemy Panu Bogu nie. Wystarczy właśnie, że nie powiemy tak, że nie otworzymy tych drzwi. I dlatego mówię właśnie, że jest to swego rodzaju dramat, który się dokonuje właśnie w naszym życiu. I teraz cierpienie współczesnego świata, ono właśnie polega na tym, że ten współczesny świat, jak rozmawiamy z ludźmi, zobaczcie, oni często nie mówią, że odrzucają Boga, bo tak jak się rozmawia z ludźmi, oni tego nawet tak nie myślą, nie doświadczają. Ale mówiąc krótko, nie chcą przyjąć Pana Boga. I to jest ten dramat, prawda, że nie mówią Bogu nie, że otwierają drzwi i mówią nie życzę sobie, nie chcę Cię. A paradoksalnie, zobaczcie, byłoby to dużo zdrowsze, dużo lepsze, bo człowiek przynajmniej stanąłby wobec tej rzeczywistości, aha, to ja mówię Bogu nie. Tymczasem ma takie wrażenie, że nie powiedział nie. Właśnie, ale niepowiedzenie nie nie jest równoznaczne z powiedzeniem tak. Myślę, rozumieją to wszyscy, prawda? Jeżeli chłopak prosi dziewczynę o rękę, to nie wystarczy, że ona nie powie nie. Ona musi powiedzieć tak, żeby <laughs> oni mogli się pobrać. No nie wystarczy, a nie oświadczyłem się, no i co powiedziała? No nie powiedziała nie. A, no ale powiedziała tak, no nic nie powiedziała. No skoro nic nie powiedziała, to jeszcze nie było tego tak.
Więc w Maryi dokonuje się to tak. I właśnie chcemy kontemplować właśnie tę miłość Pana Boga. I zobaczcie, bo my patrzymy na Maryję i myślę słusznie, z takim szacunkiem, myślę też podziwem, zachwytem wobec niej, ale chciejmy zobaczyć właśnie, że ten zachwyt, ten podziw to właśnie należy się Panu Bogu, że On tak wielkie rzeczy może zrobić z człowiekiem. Prawda? Że tak wieloma darami, tak wieloma łaskami Pan Bóg może obdarzyć człowieka. I może i również chce obdarzyć ciebie, jeżeli będziesz otwierać się na te dary Jego miłości, czego życzę wam i sobie.